Typuję czwartą kolejkę PKO BP Ekstraklasy. Co prawda w ten weekend odbędzie się tylko 7 spotkań, ale zobaczymy, czy przez to może pójdzie nam lepiej. Nie zapomnij zaobserwować po więcej takich treści. W tej kolejce, jak już wspominałem, zostały przełożone dwa mecze. Piast Gliwice, Lech Poznań oraz Raków Częstochowa i Zagłębie Lubin. Ale przechodząc do pierwszego meczu, Korona Kielce, Radomiak Radom. I tutaj typuję Radomiak mimo gry na wyjeździe. Radomiak znów zaskoczył w poprzedniej kolejce i pokonał Raków aż 3-1. I są jedną z dwóch największych niespodzianek tego sezonu. A Korona mimo swojego lepszego występu przeciwko Zagłębiu Lubin, myślę, że tutaj znów przegra i według mnie jest to największy kandydat do spadku, typując po trzech kolejkach. Mecz drugi, Górnik Zabrze, Bruk-Bet Termalica. I tutaj stawiam na Górnik, ale myślę, że wygrają różnicą tylko jednej bramki. Górnik ostatnio przegrał z Lechem Poznań 2-1 i mimo momentu wyglądał blado na tle drużyny z Poznania. A Termalica zremisowała ostatnio z Pogonią po bardzo wyrównanym meczu, więc Termalica na razie też zaskakuje na początku tego sezonu, ale mimo wszystko w tym spotkaniu typuję, że wygra drużyna z Zabrza. Mecz trzeci, Arka Gdynia, Pogoń Szczecin. Arka ostatnio zaskoczyła Legię i mimo dużej przewagi wojskowych udało im się bezbramkowo zremisować, choć Arka w tamtym spotkaniu mogła także wygrać, ale piłka po strzale Abramowicza trafiła w poprzeczkę. Ale poza tym wydaje się póki co, że Arka będzie walczyć o utrzymanie do ostatnich kolejek. A Pogoń jest drużyną całkowicie inną, gdy gra na wyjeździe, a gra u siebie. A ten mecz odbędzie się na stadionie w Gdyni, więc tutaj stawiam na remis. Mecz czwarty, Widzew Łódź, Wisła Płock. I tutaj stawiam na Widzew lub remis. Drużyna z Łodzi bardzo dobrze zaprezentowała się w ostatnim meczu, wygranym z Gieksą aż 3-0. I zdaje się, że Widzew ma szansę walczyć o coś więcej w tym sezonie, a Wisła, czyli niespodziewany lider Ekstraklasy po trzech kolejkach, jest zdecydowanie największym zaskoczeniem tego sezonu. Ale myślę, że Widzew zakończy ich bardzo dobrą passę. Mecz piąty, Jagiellonia Białystok kontra Cracovia. I tutaj stawiam na drużynę z Krakowa. Pasy naprawdę świetnie weszły w ten sezon i mimo ostatniego remisu z Lechią prezentują się naprawdę dobrze. Ale niestety dużym osłabieniem dla nich jest kontuzja Hasicia, który wypada na około 2 miesiące. A Jaga nie grała w ostatniej kolejce Ekstraklasy, a do tego mogą być zmęczeni po czwartkowym meczu z Silkeborgiem. Mecz szósty, Legia Warszawa GKS Katowice. I tutaj stawiam na nudny mecz, gdzie padną maksymalnie dwie bramki. Legia ostatnio zremisowała, jak już wspomniałem, z Arką Gdynia 0-0, a GKS Katowice przegrali 3-0. A do tego Legia po meczu z Larnaką może wyjść w niepełnym składzie i czuję, że mecz skończy się wygraną po jednym golu, bądź remisem 1-1. I ostatni mecz siódmy, Lechia Gdańsk podejmie u siebie Motor Lublin. I tutaj stawiam, że wpadnie co najmniej 3,5 gola. Lechia to drużyna, której mecze chyba są najbardziej spektakularne w tym sezonie Ekstraklasy, ale ostatnio znów stracili bramkę w samej końcówce na wagę 3 punktów z Cracovią i po trzech meczach mają zaledwie jeden punkt. A tak realnie to nawet minus 4, bo jak wiemy, zaczynali oni sezon z minus 5 punktami. A Motor odpoczywał w ostatniej kolejce Ekstraklasy, ale grali oni sparring z grecką drużyną Asteras i pokonali ich aż 4-2. A do tego warto dodać, że Motor nie przegrał z Lechią od 5 spotkań, notując 4 zwycięstwa i 1 remis. Oczywiście piszcie swoje typy w komentarzach i jak myślicie, jaka drużyna zaskoczy w ten weekend.